Już. Siemanko, druga część filmu. Mówiłem, że przyjdziemy tutaj, gdzie znajdują się dokumenty. No i proszę zobaczyć, jest tych dokumentów dużo. Dziennik przebiegu dyżuru. Niektórych ciężko się doczytać, ale taką ciekawostkę tu wypatrzyliśmy, że w latach 77, 75 przed stanem wojennym wszystkie dyżury praktycznie były zgłaszane z uwagami. Tu przeczytam jeden, 14.07.75 rok. Dyżur przyjmuje z uwagami, jak w PG1 przyjęto klucze i dowód samochodu, pomiar napięć kurwa, ciężko się tu cokolwiek doczytać, ale jest tego tutaj naprawdę dużo. Tutaj dyżur przyjęto z uwagi, podano meldunek do WUT, sprawdzenie, tu są jakieś numery, nie mam pojęcia, co to są, pomiar napięć zasilających na SK 21 2 SDP, pomiar pilotów liniowych IGT, pomiar stabilności generatorów. Ogólnie jest bardzo dużo tego i zauważyliśmy tutaj z kolegą, że w roku przed stanem wojennym każdy dyżur był zgłaszany z uwagami, a jak był stan wojenny, czyli tam 81 do 83, to tych uwag było no tutaj bardzo mało. I tutaj po prostu wyczytaliśmy z tych niektórych rzeczy, że oni tutaj przeprowadzali nasłuchy i było to nagrywane na jakieś taśmy. Tych taśm tutaj oczywiście nie ma. Były, kiedy zaczynali nasłuch i kiedy kończyli. Były tutaj też opisywane na przykład, że jakieś uwagi i wyjazd w kierunku Kórnika, Swarzędza, Wrześni, Leszna, no i tak dalej. Bardzo, bardzo ciekawe jak dla nas te dokumenty. No zwróćmy uwagę na to, że ludzie to pisali, no to był 75 rok. Ktoś tutaj siedział w tych budynkach i to wszystko spisywał. Tutaj ta rokada była tajna, czyli to wszystko tutaj było ukryte, że tak powiem. Nawet gdzieś tutaj jest taki zeszyt, książka osób, które tutaj powiedzmy przychodziły. Każda osoba, która tu wchodziła i wychodziła, musiała być sprawdzona, spisana, kto to jest, dlaczego tu był. Wszystko było tutaj naprawdę pilnowane i dopięte na ostatni guzik, że tak powiem. Tych dokumentów tu jest dużo. No my wczoraj już tu byliśmy i przeczytaliśmy sobie tego trochę i naprawdę tutaj no idzie wyczytać ciekawe rzeczy. Jeżeli ktoś wie, z jakimi faktami mniej więcej to połączyć, co z czym, to naprawdę, naprawdę jest to bardzo ciekawe miejsce. A zwłaszcza jak ktoś lubi poczytać to, co było pisane ileś lat temu. Tu jakieś apteczki pierwszej pomocy.
Bo to wszystko tutaj kiedyś ktoś musiał napisać i to tutaj zostało. Tak samo z tej rokady część linii, które były pociągnięte do kontaktowania się, zostały sprzedane, znaczy sprzedane lub wydzierżawione, nie wiem, do TP, no to po prostu linii telefonicznej i oni z tego korzystają. Tak samo w Kamionkach, tu niedaleko kiedyś kolega mi opowiadał, że przecięli kabel, który był bardzo gruby, tej grubości, taki kabel. I zaraz, mówię, zjechała się policja, wojsko, obstawili to. Najprawdopodobniej był to kabel, który szedł tutaj z tej rokady. Najprawdopodobniej było to właśnie coś, co wychodziło właśnie stąd. Że tak od razu się tam wszyscy zajęli tym. Bo no, było to tajne pomieszczenie. Do teraz wielu ludzi nie wie, jak tutaj dojechać. No i na tym chyba zakończymy. Będziemy jeszcze sobie tu pozwiedzać, pochodzić. No i tu mamy już klatkę schodową.